Witam serdecznie, Szachowa Polsko. Lecimy, moi drodzy, z kolejną kawusią. Ja na starcie tego odcinka przypomnę jedynie, że za każde 100 łapek pod odcinkiem z kawusią będzie pojawiała się kolejna kawusia, czyli 100 łapek oznacza jedną kawusię w tygodniu, ale na przykład 200 łapek oznacza już dwie kawusie w tygodniu, także to od was zależy, ile odcinków kawusi w tygodniu będzie dostępnych na kanale. Mnie w niedzielę nie będzie, bo będę na turnieju w Opolu, ale taką kawusię nagram jeszcze dzisiaj. Jeżeli pojawi się więcej niż 200 łapek pod tym nagraniem, to w niedzielę również kawusię sprawię, że będzie ten odcinek publiczny. Dobrze, moi drodzy, lecimy z partią, w której moim rywalem jest Goffman. Igal Goffman, zawodnik 2435, King's Indian Attack. Okej, skoczek FD7, tutaj nie mam większego wyboru. Tutaj nie mam większego wyboru, muszę odejść skoczkiem, który tutaj był zagrożony zbiciem. No i tutaj pewnie pasuje uderzyć w centrum, tak? Czyli uderzamy C5. Pewnie tutaj białe będą chciały się ustawiać przez G3. Ok, zagrajmy koń C6. Zagrajmy koń C6, to jest dość naturalne. Ok, goniec E2. Goniec E2 wygląda tajemniczo, ale ja chyba po prostu goniec E7 i krótka. Na razie tu nie będę wydziwiał. Roszada to jest z pewnością dobry, dobry, dobry pomysł. No i pytanie, jak się będzie tutaj rywal ustawiał. Bo, okej, C3 z planem D4, jest to możliwe. Ja D4 nie chcę, bo dostanę koń E4. Tych przepychanek nie lubię urządzać, ale lubię grać B5. I po D4 lubię hetmana na B6 ustawiać. To będzie dla mnie taki, wiecie, jasny, jasny punkt do ataku. A jeżeli nie D4, no to wiadomo, że ta presja i ta przewaga przestrzeni już będzie na moją korzyść. Także generalnie moim planem jest też zagrać A5, jeżeli rywal mi nie będzie przeszkadzał. A4. Ja się zastanawiam, czy tego pionka w ogóle nie chciałbym zbić. Z tego względu, że otwieram pozycję, a otwieram pozycję na skrzydle, na którym uważam, że jestem lepszy. Że jestem silniejszy. No bo jeżeli przepchnę, ten pionek mnie będzie irytował, dlatego go biję. Jeżeli hetman A4, to ja gram hetmanem na B6 i tak miałem taki plan. Co prawda skoczek na B6 też mogłoby fajnie tutaj wejść. I nawet dostrzegam, że mógłbym forsować remis po hetman C6, goniec D7 i goniec C8, ale wiadomo, że nas to nie urządza. Dlatego się jeszcze zastanowię, czy hetmanem może na C7, żeby konia na B6 postawić. Ale jakoś tak intuicja mi podpowiada, że hetman na B6 stoi po prostu lepiej. Jeżeli król H1, to chyba A5 zagram z planem goniec A6. Żeby tego białopolowego gońca jeszcze rozegrać. I to wygląda dość zdrowo, nie będę kłamał. Jeżeli rywal nie odejdzie królem na H1, to ja zagram C4, żeby zbić na D3. Okej, w ogóle D4 od razu.
A to ciekawe. Nie wygląda zbyt dobrze dla rywala, ale nie wiem, jak to obalić na szybko. Mogę zacząć od goniec B7 na razie, na spokojnie. A5, goniec A6 już nieco mniej mi się podoba, bo ten goniec gdzieś tu na B5 będzie mnie kąsał. CD, skoczek bije D4, na goniec C5 to koń F3, rywal tam się troszkę rozgrywa. Ja zacznę chyba od gońca B7. Planem wieża FC8. Może taki ruch jak wieża AB8 był dokładniejszy. Bo ten goniec tu w sumie niewiele robi. Poza tym, że stoi. No ale dobrze, moim planem jest zagrać wieża FC8. Okej, wieża D1. Jak zbije, to czym on chce bić? On chce chyba bić skoczkiem. No bo jak zbije pionkiem... No jestem w stanie to przetestować teraz. Pionkiem jednak chciał zbić. O. Może i słusznie. A co jak zagram hetman B4 na wymianę? Wymiana hetmanów wygląda dobrze, szczerze wam powiem. Chcemy tutaj pograć bardzo zdrowo tę pozycję. Zaraz konia na B6 chcę ustawić. I tutaj dużo osłabień rywal ma, uważam. W tej pozycji, na które mogę się tutaj rozpychać. Może mogłem jeszcze A5 zagrać, żeby tego konia na F1 wyrzucić rywalowi. Bo teraz rywal może zbić i postawić konia na B3. I gdzieś na A5 mnie tu żądlić. Wolałbym do tego nie dopuszczać. Okej, B3. B3 wydaje się być średnie, bo koń B6 gram. Z atakiem na hetmana. Jak hetman B4 chyba skoczkiem zbijemy, co? Chyba skoczkiem zbijemy. Skoczek na B4 jakoś tutaj stoi bardzo, bardzo rozsądnie. Goniec A3, co prawda rywal ma, ale wydaje mi się, że po prostu dominacja tutaj jest, wiecie? Wieża FC8. Koń C2 nie miałem, bo goniec E7 tutaj mi goniec podwisał. Chcę zagrać król F8. Chcę wzmocnić tego gońca. Może wieża C7, wieża C8 to jest pomysł. A5 na pewno to jest słuszna idea. Może z planem A4 i dalszym rozbijaniem. Rywal się troszkę dusi, mam wrażenie, w tej pozycji. Nie zdziwię się, jak może jakiś koń E1 zaproponuje. Tylko że ja też mam jakieś wjazdy wieżą, tak? Wieża C3 na przykład. To wygląda dość zdrowo. Koń E1 faktycznie nastąpiło. Bo on może chcieć zagrać koń D3 i gdzieś tego konia na C5 ustawiać, wiecie?
Może goniec F8 po prostu zagram. Goniec F8 wygląda dobrze. Koń D3 to ja biję na D3. A nie, to mam koń C2 już wtedy. Okej, tutaj. Zagram A5. Jeżeli wieża C8, to wieża C8. Koń D3, ja mam często motywy goniec A6 w tej pozycji. Koń F3. Pytanie, czy nie mogę grać A4. Mogę jeszcze jakoś tak próbować. Wieża, wieża, koń A2, tylko że on ma wieża C7. Goniec A3, wieża B7. Wieża B8 trochę wolno to wygląda. Goniec C6 może? Goniec C6 to już koń D3 dostanę. Ja chyba zagram A4, wiecie? W tej pozycji. Żeby to porozbijać. Może to jest słabe, bo to jest słabość na B3? Ale chcę mieć wejścia skoczkiem z B6. Dlatego mi się to podoba. Nie wiem, co o tej pozycji sądzić. Wieża C8 chyba zbije gońcem? Żeby na BA mieć wieża A4. Wydaje mi się, że stoję trochę lepiej, ale nie wiem na ile. Nie wiem na ile stoję lepiej, szczerze. BA. <clears throat> No nie wiem, wydaje się, że jest ok, ale nie wiem na ile jakby w skali wyrównania na pewno, ale czy w skali wygrywania? No nic, trzeba grać po prostu normalne ruchy. Rywal zszedł ze mną do czasu, na mój czas. Okej, to jest dość ważna decyzja teraz po mojej stronie. Bo mogę wtrącić bicie na C1. Aha, że on chce mi koń D3 tam grać, tak?
Goniec B4. Wieża C. No ja mu walnę to gońcem na B4 po prostu. Może powinienem bić na C1 najpierw, ale tak chciałem zagrać. Może mam taki ruch jak goniec D7, tylko co na wieża B1 wtedy bym mógł zrobić. A koń bije A4? Koń D3 ma. Zawsze mam powrót na B6. Jak będę potrzebował. No czekajcie jeszcze chwilę. Goniec C3, czy ma sens? Wieża A2, no powiąże mnie tam strasznie. Chociaż tutaj pytanie, czy nie mam goniec D7. Koń C5. Goniec C5, DC, chyba nie mam tam nic. Dobra, będziemy taką końcówkę piłować. On powinien bić moim zdaniem. Wow, nie zbił, to wjeżdżamy w niego, koń C4. To jest błąd według mnie. Zagram H6. To jest moim zdaniem błąd. Zobaczymy, czy uda mi się go wykorzystać oczywiście. Jakieś konie C2, wieża A2, jakieś takie są moje idee. Konie F5, wieża C1.
Zagram tak, jakiś koń D4 będę chciał zagrać. Wieża C1 to wieża A2. Koń D3 jakiś ma. Koń D3 może goniec D7. Tylko że wieżę mu tam puszczam. Wieża B7 to goniec E8. Za wolno troszkę gram, za wolno troszkę gram. Z atakiem na skoczka. Kurde, za wolno gram. Powinienem brać tego piona.
Źle zagrałem. Ale rywal też nie popełnił większego błędu. Wydaje mi się, że powinienem brać tego piona, tylko tam bałem się, że konie 4 dopuszczam. No mi tam jeszcze może wejść na G4, nie podobało mi się to. Nie wiem, czy dobrze zagrałem to F5. Dobra, remis. No to już nic nie ma, ale tak prowokowałem, prowokowałem. Dobra, dajmy przegląd. No dobrze się bronił też ziomek, nie popełnił jakiegoś większego błędu. Dajmy przegląd partii. No 95 kontra 94,5, no nic nie poradzę. Minimalnie tutaj na początku mogłem coś pewnie pograć lepiej. Tak czułem, że minimalnie presję mogłem mieć. B5, BA, dobra. Hetman, jednak hetman C7, żeby konia na B6 od razu ustawiać. I A5, A4, no ta. No ja zagrałem trochę zbyt wolno. Zbyt wolno zagrałem A5, tak? Też czułem, że A5 po ruchu, że trzeba. Niepotrzebnie się bałem tego goniec B5, tutaj nic nie było. A tu goniec B7 i dalej A5, dalej A5 właśnie. A ja tu uprościłem za bardzo i dalej A5 cały czas, no. Rozpychać się tutaj trzeba. Skoczek B6 i tu trochę... Wydawało mi się, że te końcówki mogą być dla mnie lepsze, że dobiorę się do tych słabości. A tu niestety, choć prowokował mnie rywal, że tutaj coś mogłem wyrzeźbić, mam wrażenie. Ale nic nie było, niestety, nic nie było. No ja myślałem, że mogę tak zbić. Ale tu koń E4 jest właśnie. Bardzo mi się to nie podobało, że ten koń tu wchodzi. Tylko zagrałem tu i... O, tutaj jeszcze było ciężko. Wow, koń E3. Nie widziałem koń E3 zupełnie. Zupełnie nie widziałem koń E3.
Big blunder. Wow, nie widziałem tego. Bicie. No taka wyrównana partia. Troszkę ja na początku, potem nawet rywal stał lepiej. Po prostu remis. Tak się zastanawiam, czy miałby jak to przebić. No chyba stoi królem. Ale... O właśnie, to jest to nie jest. Wow, czyli muszę podejść, ale konie F7 wtedy. A, okej. Jak koń H8 to... A nie, bo to pion wisi. Tylko że on nie ma jak wyjść królem. A, ja muszę utrzymać tego konia. Wow, to nie takie proste. Nie takie proste. No dobra, to normalna partia. Normalna partia, no co ja poradzę, no czasem czarnymi trzeba wziąć, trzeba po prostu zremisować partię. Dobra, tyle ode mnie, Szachowa Polsko. Dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka. No troszkę ranking ostatnio spadł, no ale wiadomo, ranking to rzecz nabyta, raz ja komuś zabiorę, raz ktoś zabierze mi. Także do zobaczenia i do następnego odcinka. Pa, pa!